Dzień dobry, dobry wieczór wszystkim. Otóż w tym filmie zaprezentuję, w jaki sposób policzyć wartość średnią najpierw jednego zakresu komórek, później dodam następny zakres komórek i na końcu w celu przećwiczenia dodam trzeci zakres komórek. Zaczynamy od wstawienia kursora w miejsce, w którym ma być policzona wartość średnia. Następnie klikam przycisk FX, czyli kreatora funkcji. Następnie wpisuję nazwę funkcji, która mnie interesuje, czyli średnia, i następnie klikam dalej i podaję tutaj zakres komórek. Aby podać zakres komórek, można go wpisać ręcznie, natomiast ja zwykle przy takim prostym arkuszu wybieram komórki za pomocą przeciągania. Jak widać, jest to zakres od C4 do C15 i następnie klikam OK. Kliknięcie OK powoduje zakończenie formuły, którą rzeczywiście teraz użyłem. Jak widać, średnia pierwszego zakresu wynosi tyle a tyle. Aby dodać drugi zakres komórek, trzeba funkcję wyedytować, więc najprościej klikam ponownie F od X. W tym momencie pojawia się kreator funkcji z możliwością dodawania kolejnych wartości liczbowych zakresów komórek. I uwaga, przeciągam przez odpowiedni zakres komórek, czyli F4 do F15, klikam OK, mam dodany teraz wartość średnią. Aby dodać jeszcze kolejną wartość do średniej, klikam F od X, następnie klikam liczba 3 i uwaga, przeciągam po odpowiednim zakresie komórek, następnie klikam OK i wartość średnia dla trzech zakresów komórek wynosi akurat 1296 i tak dalej, i tak dalej. Uwaga, jeżeli liczycie cokolwiek i macie na przykład automatycznie sformatowane dane, warto pamiętać, że zawsze format danych liczbowych możecie zmienić. W tym przypadku można dodać lub usunąć miejsce dziesiętne i to można zrobić za pomocą przycisku dodaj miejsce dziesiętne. Jak widać, komórka zawiera miejsca po przecinku idą w nieskończoność, tak? Zwykle formatowanie pokazuje tylko formatowanie i uwaga, oprócz dodawania miejsca dziesiętnego można też usuwać miejsca dziesiętne. W kolejnym filmie zaprezentuję, w jaki sposób modyfikować zawartość danych, zaokrąglając wartość do odpowiedniej liczby miejsc po przecinku. Dziękuję i do usłyszenia.